Cześć Minecraftowicze, tutaj DrakeSkyfire i witam was już <clears throat> w aktualizacji do Minecrafta jeden kropka jeden. <clears throat> Pokażę w tym odcinku, co się zmieniło. Kilka rzeczy, więc y, dam, dam linka do minecraft kropka p l, gdzie, <clears throat> do newsa, gdzie zobaczycie więcej, bo nie wszystko zmieniłem. Tak. Pierwsze, zmiana języki. Są różne języki. O, jest nawet polski. Ale tłumaczenie może być sto procent dokładne. Ra-, raczej wiadomo. Wszyscy wiedzą dlaczego. No, tutaj się jeszcze nic nie zmieniło. <clears throat> O. Przy stworzeniu nowego świata tryb gry się nie zmieniło, więcej opcji świata. O, typ świata domyślny lub super płaski. Po stworzeniu świata, jeśli wybierze super płaski, to będzie ten świat bardzo płaski. No. Na przykład przedstawię to na moim przed chwilą wygenerowanym świecie. O. Jak się generuje, wygeneruje świat, to wszystko jest płaskie, bo można nawet niedaleko wioski się zespawnować. Niestety wszystkie slimy wystawają ten. Wszystkie slimy pojawiają się na zewnątrz. Czyli wszystkie slimy wychodzą. I to jest problem, a zawsze można przełączyć na Peacefula tryb. W dodatku można też zrobić trochę slime bali, ale jak się nie ma ni-, niczym czym walić, to właśnie szczególnie, że tutaj nie ma drzew. Zawsze można sobie ten, z tego z wioski ukraść. No. <clears throat> I ogólnie wszystkie potwory i zwierzęta wystawają z ziem, z ziemi, tak są <clears throat> na górze. <clears throat> Tak, o ile wiem, to też <clears throat> stanie na końcu drabinki zostało usunięte. A nie wiem, czy to prawda. Nie, chyba tak. O. I teraz jak się kończy drabinka, nie możemy na niej stanąć. No. Choćbym próbował, nie mogę na niej stanąć. Tylko się zsuwam. I tak będzie w tej wersji. Przed, mówię, że przedtem jak się tak stało, to było nawet fajniej, bo wtedy jak pod drabinką by była przepaść, jakby ktoś zostawił pułapkę na, na nas, na przykład na multiplayerze ktoś nas znosi, to byśmy jakoś się utrzymali. Tak musimy w nieskończoność wchodzić, aż otworzymy klapę na przykład u góry. To w trybie kreatywnym ty, mm, niestety dodano tylko w trybie kreatywnym fejka spawnujące moby z gry. Pokażę na kilku. <clears throat> No, o, na przykład Creeper, Slime to nie muszę pokazywać, zombie, pająk, krowa, Enderman, wilk, świnia, kałamarnica, na przykład.
Proszę. I gościu się za chwilę zacznie palić. Hm. No, jest nawet rybik kamienny. Dobra, jest nawet owca, wszystko sam. A ciekawe czy gasty? What? Wow, wow, what the fuck? Co to jest? Hej. Pa, patrzcie na mnie, mówię do ciebie. Patrzcie na mnie. Masz się na mnie patrzeć. Co to za gaz nieusłuchany? Kurde, te dźwięki są przerażające, jakby ktoś kogoś zarzynał. Mówiąc prawdę. To jest wszędzie punkty doświadczenia rozlecone. <clears throat> Na przykład Creeper. Witaj, Creeperuś. Na, nasza maskotka gry. Patrzcie, jak się na mnie patrzy. Jak go walniemy w trybie kreatywnym, też się ze złości i za chwilę wybuchnie. Ale <clears throat> właśnie <clears throat> te płaskie mapy mają błąd, że, ba, że, że naprawdę raz, dwa, trzy mają tylko trzy poziomy, a na czwartym jest bedrock. Tak wygląda próżnia. Nie chciałbym tam spaść, ale slime może tam spadnie. No ja creeperek nie. Patrzcie, zaraz creeperek spadnie do próżni. No. Jaki on jest paślak? Kurde, ja go będę walił. What the f... O, że spadnie do próżni i się zabije. No. Panie Creeper! I spadł. Nawet na trybie kreatywnym, jakby tam spadniemy, to się zabijemy. Owce się pojawiły. Hm, super. No. <clears throat> Zombiak jest. Ale ty fajnie wyglądasz. A giń, śmiertelniku. Jest pajączek. Witaj, pajączku. Pająki są fajne. Tak, ja lubię pająki. Zrobię sobie ich pełno. Jest! Farma pająków. Ale to się przydaje te spawnujące jajka, bo zawsze można zrobić na przykład z oczy, czy na przykład taki świat potworów, czy lochy potworów. O, krówka. Jest też Enderman. Ale w dzień, w dzień one zwykle, zwykle znikają.
<coughs> Przeważnie jak my jesteśmy silni, to one uciekają, te Enderman. Dobra, teraz Wilczuś. Ale ma chyba słabe życie. I jak je walniemy, to staną się agresywne i cała grupa na nas przyjdzie. O, a może one te też spadną do próżni? Czemu nie? To jest, ale to jest taka wada tych płaskich map. Bo tutaj ja bym, ja bym, ja bym zamiast te, ja wziąć jakiegoś sa-, save'a z płaską mapą. Ale no nie, nie byłoby wiosek, ale przynajmniej nie byłyby te, tylko takie cztery poziomy. Właśnie. I co to za fajne? Nie można znaleźć żadnych cave'ów czy coś. No. Le-, lepiej sobie jakiegoś save'a z płaską mapą wgrać. What the... Co jest z tym pigmenem? No, jest komarniczka? Boże, jak to wygląda. Nie pływa w wodzie. Kurde. Pajączku. Ciekawe jakby... Ciekawe, czy komarnice umieją pływać w próżni. Kurde. Pa, pa! I tak spadają. Ciekawe jak z wilkami. O, ale fajnie wyglądają. O, aż się czarne zrobiły. I to jest takie. Dodano też, że te <clears throat> mikstury się ważą szybciej, chyba tak. Więc informacje znajdziecie na minecraft kropka p l. Dodam link do Nefsa. Nie polecam wam tych generatorów płaskich map. Są nic nie warte. Lepiej sobie jakiegoś save'a wziąć, gdzie będzie wyższy teren i, przy, i będzie ten. I nie będą tylko cztery, cztery kratki. Mogą być cave'y. Właśnie. Płaskie, płaskie tereny te płaskie, ale bez czterech kratek. No, lepiej sobie poszukać w Google, bo save to nic złego. A, a takich nie polecam generatorów już w Minecrafcie, bo jest, jest nie warte. Padnijmy do próżni. No, nawet, nawet w kreatywnym się możemy zabić w próżni. Nie, nie polecam wam takich płaskich map. Lepiej sobie jakiegoś save'a poszukać. No. To wszystko. Yy, Nefsa na minecraft kropka p l. Potem jak, jak, jakie są nefs, wszystkie aktualizacje, co do, zostały dodane, podam w opisie link. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia.